Nie potrzebujemy tego.
Agregować to jak w Lego. To jest Lego dla dorosłych, stary.
No ale co, już, już jest mniej więcej kształt tego basenu widać.
Tak.
I rzeczywiście będzie tu dużo miejsca. Tu musi stać telewizor z konsolą i basen to wiecie, taki będzie do chillu bardziej, nie?
Mega dobre, to działa, stary.
No, działa.
To działa, it's working. Najlepsze jest to, że w sumie to on nie jest taki mały, patrz.
No nie jest taki mały. Ty.
Czaisz?
No.
Normalnie mamy basen.
Tu równanie węża, żeby łatwo można było połączyć.
To jest wyższa szkoła inżynierii, stary.
No, idę z wężem. Stary, puszczamy.
Leci?
Jeszcze nie! Trzy, dwa, jeden, leci!
Geniusz, leci woda. Ej, a wiesz, co jest najlepsze? Że mój starszy brat kiedyś tak zrobił na dziewiątym piętrze w bloku.
Sikalafon tutaj jest.
Dobra, idę zrobić jeszcze cieplejszą w piecyku.
Dobra, daj mu dziewięćdziesiąt stopni, stary.
dziewięćdziesiąt.
Termy, termy robimy. Daj mu.
Dobra, rachuneczki lecą.